Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj Wam chciałbym pokazać, co dostałem na Dzień Tatusia. To już mamy dzisiaj 28, także kilka dni minęło od tego czasu. No ale starałem się tego pięknego bukietu nie ruszać. No kilka patyczków już powyciągałem, ale chyba nie zepsułem efektu. No właśnie, co ja tutaj dostałem od moich dzieciaczków kochanych? No i oczywiście moja żonka kochana też tutaj chyba rączkę do tego przyłożyła, żeby to tak pięknie wyglądało. Właśnie, dostałem tutaj masę dobroci, smakołyków, batoniki, czekoladki, zdrapeczki i piękne laurki, zobaczcie. Tu mam pierwszą od Mikołaja, mojego małego Mikusia. Namalował tatusia, tak tatuś wygląda. <laughs> Śmiesznie. I mam drugą laurkę jeszcze od mojej kochanej córki, córeczki Lenusi, kochanemu tatusiowi Lenka i Mikuś. Tutaj malowała Lenka serduszka i to, co mamy tu w środku, czyli tatusia, Mikusia, Lenusie i grzybki. Lenka i Mikuś wiedzą dokładnie, że tatuś lubi zbierać grzybki w lesie. <laughs> Także takie piękne laurki dostałem. A propos grzybków, świecznik mojej lampki, które sobie zrobiłem kilka miesięcy temu, cały czas działa. <laughs> Ale nie o tym dzisiaj odcinek. Dzisiaj chciałbym Wam właśnie pokazać mój piękny bukiecik na Dzień Tatusia. Z lekkim opóźnieniem, <laughs> jak to u mnie bywa zawsze wszystko kilka dni albo tygodni z opóźnieniem, ale ważne, że się pochwaliłem, prawda? Także tak to wygląda. Myślę, że zdrapiemy sobie kilka zdrapek dzisiaj, nie wszystkie, ale 3-4 może zdrapiemy. Także robię cięcie, popróbuję sobie. Także robię cięcie, wyciągnę kilka zdrapek, może tą, może też tą i po prostu Wam to pokażę, jak będę drapał. Także do zobaczonka za momencik. No okej, kochani, wyciągnąłem kilka zdrapek. Całą resztę, jaka tam została, no to zdrapiemy sobie przy kolejnym drapingu. Dzisiaj zajmujemy się tymi. Mam 3 gry o milion koron. Właśnie główną wygraną jest milion koron. No i tutaj, i tutaj szukamy 3 takie same kwoty, żeby tą kwotę wygrać. A tu mamy taką pensję jakby. No i tu mamy 3 gry, jedną, drugą, trzecią. Tutaj gramy o 5000 koron przez 5 lat, wypłacane oczywiście miesięcznie. I tu musimy znaleźć dwa takie same symbole. Tutaj w tym większym polu ściernym drapiemy, szukamy trzech takich samych kwot. No i tu możemy wygrać 10 tysięcy miesięcznie przez 10 lat. Oczywiście w koronach mówię, norweskich koronach. A w tej grze trzeciej mamy trzy liczby szczęśliwe. No i jeżeli ją wygramy, trafimy, no to wygrywamy do tej liczby przypisaną oczywiście wygraną. No i tutaj jest top wygrana, to 20 tysięcy koron miesięcznie przez 20 lat, czyli ta najlepsza wygrana może być tutaj właśnie w tym dolnym okienku. No dobra, pogadaliśmy, no to możemy przejść do drapanka. Mamy drapaczek lotto i zaczniemy od tych maluszków.
O, przybliżymy i możemy drapać. Tak jak mówiłem, tutaj szukamy trzy takie same kwoty. 10 tysięcy, 25 koron, 500 koron, 10 tysięcy po raz drugi, 25 koron, 100 tysięcy, 100 koron, 100 tysięcy i milion. Tutaj jest ten milion, którego wszyscy szukają, ale był tylko jeden, a potrzebujemy trzy. No i mamy tutaj jeszcze grę drugą, która nam też wygranej nie daje. Mamy tutaj 10 tysięcy, 10, 1000, 1000, 100 i 100 tysięcy. Niestety pierwszy pustaczek. Zdrapka druga, numer 12 z paczki. Zaczniemy od tej gry na dole. 1000 i 100 koron. 1000 po raz drugi, 25, 100 koron i 10 i 100 tysięcy. Pusto. A tutaj mamy tak, 25, 50, 10 tysięcy, 250, 100 tysięcy, 50 koron i milion, 10 tysięcy i milion po raz drugi. Niestety kolejny pustaczek. No cóż, czasami też tak bywa. Zdrapka trzecia dzisiaj. 500 koron. Milion. 100 tysięcy. 50. 100 koron po raz drugi. 500 po raz drugi. 10 tysięcy i milion po raz drugi. Niestety pusto. No to może w tej grze drugiej. Milion, milion, stuwa, stuwa, 10 tysięcy, 10 tysięcy. No niestety trzeci pustaczek. No trudno, trudno, trudno. Maluszki nam nic nie dały. No to może tutaj. No okej, i tutaj szukamy w tym polu ściernym u góry dwa takie same symbole. Mamy płetwy i gwiazdka. Niestety brak wygranej. Tutaj szukamy kwoty, trzy takie same. Albo napis taki właśnie, jak tutaj widzicie. 10 tysięcy miesięcznie przez 10 lat.
Ale niestety tutaj nie ma nic razy 3. No dobra, i gra ostatnia. Tu mamy szczęśliwe liczby 37, 6 i ostatnia to 12. No to szukamy. 14, nie ma. 8, nie ma. 35, nie ma. 38, obłoczek, ajajajajaj. 18, nie ma. 39, pudło. 33 nie ma. I dycha nie ma. Kolejny pustaczek. Kolejna zdrapeczka i już ostatnia dzisiaj. Mamy parasolkę i parasolkę. Mamy wygraną. Jej! <laughs> Super. A jaką to odkryjemy na końcu? Podtrzymam Was trochę w niepewności. 50 tysięcy, 100 koron. 50 tysięcy po raz drugi. 10 tysięcy. 5 tysięcy. 200. 200. 10 tysięcy po raz drugi i ostatnia kwota to 50. No dobra. I gra trzecia. 17, 5 i 29. Tego tutaj szukamy. No dobra. 6, obłoczek. 18, obłoczek. Ajajajajaj. 16, obłoczek. 3 liczby, 3 obłoczki. No nieźle. 22 nie ma. I pięterko niżej. 31, 35, 25 i 28 oboczek. No dobra, kochani, mamy dzisiaj niestety dość dużo pustaczków. Przypomnę, że zdrapka kosztowała 50 koron i to właśnie może być ta wygrana, jeżeli to będzie ta najniższa. No ale może coś, kto to wie, może coś tu więcej nam sypną. 50, dali 5 dyszek na pocieszenie. <laughs> Ale tam, ja tam i tak się cieszę z takiej pięknej laurki, nawet dwóch, z takiego pięknego bukietu zdrapek, słodyczy, także jak tutaj się nie cieszyć. <laughs> Kochani, ja już Wam dzisiaj dziękuję. Oczywiście czekam na Wasze komentarze i zapraszam na kolejne drapingi. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hejka, pa pa.